Dzień dobry, cześć. Michał Terlecki, jestem koordynatorem procesów konsultingowych w Incube Consulting i dziś właśnie gościmy w budynku Incube, czyli najnowszej inwestycji Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. Incube z założenia ma być miejscem wymiany opinii, doświadczeń, spostrzeżeń rynkowych dla osób związanych z biznesem, przedsiębiorców, ale też specjalistów i menadżerów. To tutaj mogą poszukiwać odpowiedzi na pytania biznesowe, które stawiają sami sobie albo stawiają przed nimi ich szefowie. I dziś chcielibyśmy porozmawiać o koncepcji bardzo ostatnio popularnej, czyli Customer Experience Management. Naszym gościem jest pan Krystian Krawczyk, lider obszaru Customer Experience w Incube Consulting, ekspert w dziedzinie standardów obsługi klienta i badań marketingowych.
Dzień dobry.
Panie Krystianie, wspomniałem o tym, że Customer Experience jest teraz bardzo popularnym hasłem, pojęciem. Prawie każda firma ma już swojego specjalista albo cały dział związany z tym obszarem funkcjonowania firmy. Tylko tak naprawdę jaka jest świadomość tego w polskich organizacjach, czemu ten obszar ma służyć?
Zgodzę się z tym, że Customer Experience to jest coś, co jest w tej chwili na fali. Zresztą to bardzo widać po stanowiskach, jak się zmieniły. Tak? W tej chwili mamy specjalistów do spraw Customer Experience, zespoły do spraw Customer Experience. Natomiast jeżeli chodzi jakby o samą ideę, to musimy pamiętać, że Customer Experience to jest coś więcej niż tylko komórka, człowiek. To tak naprawdę coś, co wywodzi się z DNA firmy. Customer Experience, pomimo że mówi o doświadczeniu klienta, dotyka DNA firmy. To firma musi się zmienić, to firma musi w swoim DNA mieć wdrukowane odbieranie tego klienta, analizowanie, dostosowanie się do jego potrzeb, a komórka jest tylko takim narzędziem spalającym. I jeżeli my pytamy o polskie firmy, jak to wygląda w tej chwili, to niestety jest jeszcze coś takiego, że mamy Customer Experience, mamy zespoły, mamy często doskonałych specjalistów, ale z drugiej strony mamy KPIs, które dotyczą elementów jeszcze sprzedażowych w tym tradycyjnym modelu, czyli gdzieś jest bariera między Customer Experience a tym, jak funkcjonuje jeszcze firma. Chociaż są też pozytywne przykłady, tak? Jeżeli spojrzymy na przykład na linie lotnicze, to są takie przykłady firm, które od prostego transportu rozwinęły cały Customer Experience opieki nad klientem, budowanie jego doświadczeń, kształtowanie jego doświadczeń przez całą podróż, usługi po locie, przed lotem. A nawet jak ostatnio przeglądałem, porty lotnicze stają się już takim miejscem rozrywki, a już nie tylko oczekiwaniem na samolot, ale miejscem, gdzie można spędzić czas, tak?
Bo tak długo go spędzamy.
Dokładnie tego spędzamy. Chyba takim sztandarowym jest port lotniczy w Singapurze, gdzie uruchomiono nie tak dawno wodospad, jest spa, jest jeszcze ileś szereg elementów. Można by powiedzieć, że nie warto opuszczać portu lotniczego, bo tam często dzieje się więcej niż na zewnątrz, ale to już jakby dygresja.
A proszę powiedzieć, na czym powinna polegać interdyscyplinarność takich zespołów? Bo jedni traktują Customer Experience jako badania marketingowe, inni uważają, że to rzecznik praw klienta w organizacji, więc tak naprawdę jak menadżer odpowiedzialny za zbudowanie takiego działu powinien myśleć o rekrutacji i o to, z kim na co dzień powinien współpracować?
Ja myślę, że to jest troszeczkę tak, że jego zadaniem jest budowanie wewnątrz organizacji właściwego klimatu dla rozwoju Customer Experience. Jeden człowiek niczego nie wytworzy, ale może być doskonałym stymulatorem dla tych wszystkich działów. Jest trochę jak taki guidelines, czyli pokazuje ścieżkę, którą powinna organizacja iść, czerpie z informacji zewnętrznych. Czy są to badania, których jakby wkładu nie można pomijać, czy jest to analiza zasobów firmy, czy są to dane dostarczane przez ekspertów, czy to są rozmowy z pracownikami podczas warsztatów. To wszystko są źródła wiedzy. Ktoś musi kierować źródłem tych informacji, ktoś musi to zbierać, analizować, przetwarzać i popychać organizację we właściwym kierunku. I to jest nadrzędna rola takich działów Customer Experience, specjalistów do Customer Experience. To, co jest chyba bardzo ważne, to my jako organizacje musimy tych ludzi wspierać, bo to nie jest łatwa droga. Klient ma swoje oczekiwania, organizacja ma swoje potrzeby, organizacja ma swoje oczekiwania. No i nie zapominajmy jeszcze o jednym bardzo ważnym elemencie. Trudno mówić o Customer Experience wobec klienta, o jego doświadczeniu, kształtowaniu doświadczenia, nie dbając o klienta wewnętrznego. Pracownik to też klient.
A tu każdy departament ma swoje jeszcze oczekiwania.
Każdy departament, każda placówka. Pamiętajmy o tym, że jeżeli myślimy o Customer Experience i chcemy zapewnić klientowi właściwe doświadczenia, czy poprowadzić go w kontakcie z firmą, to musimy pamiętać, że jedna placówka ma schody, druga nie ma schodów, w trzeciej jest potrzebna winda, czwarta ma inne utrudnienia. To wszystko dzieje się w placówkach, czyli w punktach styku klienta z organizacją. A jeżeli tak klasycznie popatrzymy na Customer Experience, no to przecież mówimy o doświadczeniu klienta w całości kontaktów z firmą i obok jeszcze są jego doświadczenia nie wynikające z kontaktu firmy, ale z całego jakby bagażu życiowego, tak? W związku z tym ktoś, kto do nas przychodzi, ma nie tylko doświadczenia z naszą organizacją, ale czasem nie ma tych doświadczeń, ma inne doświadczenia. W kontaktach z innymi organizacjami następuje po prostu przelanie tych doświadczeń na kontakty z nami. Szalenie niewdzięczna rola dzisiaj, bo ten klient się bardzo zmienia, bardzo szybko zmienia. Rok temu był inny klient, dzisiaj już jest inny. I zadaniem departamentów, zadaniem osób odpowiedzialnych za Customer Experience jest nieustanna zmiana. Nieustanne zmienianie procedur, modeli, nieustanne dopasowywanie i poszukiwanie. Co nie oznacza spełnianie wszystkich oczekiwań klienta. To jest zupełnie inny temat.
Jeśli interesują Państwa kwestie związane z rozwojem podejścia Customer Experience w organizacji, zapraszamy do kontaktu z InCube Consulting.